Dawaj tego wave'a jeszcze może jakieś weźmiemy? No nie. No ale dawaj to ciastko. No nie! Trzy C S-y zmisowałem. A. Zatrzymałem się na po trzy C S-y i ani jednego nie wziąłem. No to jestem właśnie ja w stu procentach.
Po to to lepiej.
Ale... Ja... To zjebałem!
Nie pierdolę, jeszcze Bruce zginie, nie ma <laughs> możliwe to jest, naprawdę.
Optymalne jest to, że kur... wszyscy w tej jeba drużynie awczą. Jebaby.
Puu! A atakujemy! Puu! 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 I gryźnięcie! Puu! Puu! Szkoda, że on nie ma tego Ignite'a. Ej, dawaj, idź tam go. Ale dobra, jak on będzie szedł, to ten. A co on robi? Kur... Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Ty tam macie imbę.
Kurwa! Zimbowali nas! No!
No.
Aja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 j.
No presezon. A kiedy ten patch będzie? Presezonowy? Z tymi wilczurami i tak dalej.
Jak byłem mały, to chciałem być księdzem.
Jakoś niedługo, nie? Oj, dzięki Sebi za subika. Jutro? I już te psy będą biegały za mną w lesie, tak? O kurwa, to ciekawie, stary. Jutro będzie z***alał za mną mamon? Ujebane.
Było trzeba erkować, jestem idiotą, zapomniałem o tarczy, jeszcze jedynki wcisnąłem, kurwa! Jestem turbo debilem! Kurwa! Nie zasługuję na wina!
O Jezu Chryste. Nie zabijam go chyba.
Nie chce mi się w tę grę. Ja pierdykam, no nie możecie pocz...
Okej, zagrajmy to tak. Żeby on czuł respekt.
A tu jest je... Ale będzie, ale będzie, kurwa. Tylko on się nie spodziewa tego, to już coś się dzieje. Ale kurwa będzie. No i dawaj, Lucjan! <laughs> Ha, ha, ha! No ja, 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 uuu, <laughs> Zajebisty jest Garen, kurwa, jaki kozak! Teraz Garen jest moim mainem. <laughs> Dobrze się bawię strasznie.
Po prostu jak debil dive'uje? Co ty gadasz? To, to by było całkiem opłacalne ten dive.
Nie, nie chcę zobaczyć
Ja ale...
kuta twojego kolegi. Wystarczająco już się naglądałem kuta. To znaczy...
Kurwa! No Ignite'a nie wcisnąłem, no!
No kurwa, proszę wypierdzielać. Masz coś? Wypierdalać. <laughs>
A. Ty, Jarvan tu jest. Chciałem napisać hej Jarvan, żeby go opluć. Ale to byłoby głupie z mojej strony.
Jarvan tam cały czas stoi jak coś.
Tak, wiem, widzę.
No ja pierdolę.
Ja robisz? Idę, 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 idę. Nie chcesz? Bruce?
No jestem tu.
Jak ty umarłeś?
E, no, Kaylee.
Ty. Przecież ty masz, ty masz flasza. Ja pierdolę! Jeszcze w ogóle kółku. Ja pierdolę, czemu ty w ogóle od razu w kedery poszedłeś?
Czy oni to robią? Yep. No ja, czego ty? Ja chuję. No i dzięki. <clears throat> Witam serdecznie. Co tam słychać w naszym orbicie?
czterdzieści H P dostaje na jednym kampie, rozumiesz to? Pany chomik! Skurwysyn jebany!
Ping.
A co to mi da, Ignor?